Aleje Ujazdowskie 11 w Warszawie. Pod tym adresem mieści się tutaj Ministerstwo Sprawiedliwości i pod tym adresem od kilku dni protestuje w formie głodówki sierżant Piotr Krawczyk, wieloletni funkcjonariusz Służby Więziennej, któremu system tego państwa uczynił z życia realne piekło. Po 14 latach służby w 2018 roku, rok przed emeryturą, Piotr Krawczyk zostaje zwolniony ze służby. Jego zdaniem kompletnie bezprawnie. Sprawa trafia do sądu, gdzie po kilku latach batalii uprawomacnia się wyrok nakazujący przywrócenie sierżanta Krawczyka do służby. Tego wyroku nie wykonują jego przełożeni, a urzędnicy z Ministerstwa Sprawiedliwości umywają od sprawy ręce. Realny dramat mężczyzny polega na tym, że prawnie dalej jest funkcjonariuszem służby więziennej. Nie dostaje uposażenia, bo nie pracuje i nie może podjąć nigdzie indziej pracy, bo oficjalnie dalej jest funkcjonariuszem służby. W praktyce wygląda to tak, że system wpędza sierżanta Krawczyka w nędzę. Nie może podjąć pracy, nie może zarejestrować się jako bezrobotny i nie ma żadnych świadczeń socjalnych. To oznacza dla ojca i męża dramat.
Od 8 lat nie mam wypłacanych żadnych pensji, nie mam wypłacane nic ze służby więziennej, ani grosza, za wyjątkiem zwrotu kosztów sądowych w tych spraw, gdzie powygrywałem te sprawy. Do tej pory dostaję pomoc z opieki społecznej, jeżeli chodzi, to też tak jest, no niecyklicznie, jeżeli chodzi o korzystanie z prawa do pomocy medycznej nieodpłatnej, z uwagi na to, że mój pracodawca nie odprowadza tych składek, także ja i moja rodzina jesteśmy pozbawieni możliwości korzystania z nieodpłatnej pomocy lekarskiej. Musimy prosić o to opiekę społeczną i przez okres już 8 lat żyję w ciężkim ubóstwie i co miesiąc opieka społeczna daje nam na chleb, daje nam, prawda, na jakieś takie potrzebne rzeczy, jakieś zasiłki celowe, na opłacenie rachunku. Tak funkcjonujemy. Składam co najmniej 4 pisma w roku do przełożonych o umożliwienie odejścia mi na emeryturę. Nie wiem, może ja mam nie iść na emeryturę, może jest dla mnie tutaj jakieś miejsce, może jest jakiś plan, że coś tutaj mam jednak robić pożytecznego. Kiedy ja składałem uzbrojenie i przełożony odkładał je, tak jak już wspominałem, i na moje prośby, żeby zostało ono schowane do magazynu uzbrojenia, reagował.
Krawczyk nie wpier się do broni, spie do chałupy. I ten funkcjonariusz, który mi takie rzeczy mówił, on rok temu zostaje awansowany na dyrektora zakładu karnego. Nie chcę tutaj mówić, w którym zakładzie karnym, bo nie chodzi o to, żeby komuś robić przykrość, tylko chodzi o to, że ta osoba, która łamie przepisy, lekceważy te przepisy, umożliwia wejście w posiadanie tego uzbrojenia osób nieuprawnionych, zarówno funkcjonariuszy, jak i osób pozbawionych wolności. Ona jest utrzymywana na tym stanowisku, a mi uniemożliwia się powrót do służby, to tylko można powiedzieć dlatego, by moje te wyroki, które zapadły w tej sprawie, nie doprowadziły do postawienia aktu oskarżenia tego właśnie dyrektora zakładu karnego. Kiedy zostałem nieskutecznie zwolniony, ja miałem wtedy 14 lat munduru. Byłem chroniony. Nie można było takiego funkcjonariusza zwolnić. To jest karygodne. Osoby rok przed emeryturą, 2 lata, nawet 3 lata powinny być szczególnie chronione. Ja rok przed emeryturą, przed prawami emerytalnymi. Wcześniej przepracowane miałem blisko 7 lat. To jest karygodne, że tak wyszkoloną osobę jak ja zwalnia się, bo przecież ja szkoliłem służbę więzienną. To ja reprezentowałem areszt śledczy, z którego mnie zwolniono. To ja wygrywałem na zawodach pierwsze miejsce w okręgach, z samoobrony, z przepisów. Pozbyli się tak wyszkolonego funkcjonariusza jak ja, gdzie ja reprezentowałem w zawodach ogólnopolskich areszt śledczy, służbę więzienną przed innymi służbami mundurowymi, to można powiedzieć, że to jest choroba immunologiczna w służbie. Nie można takich rzeczy jest robić. Ktoś, kto niesie dobro, uzdrawiać chce tą jednostkę, to tą osobę się eliminuje. Sąd postanowił uchylić decyzję dyrektora aresztu śledczego oraz dyrektora Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej w przedmiocie zwolnienia mnie ze służby. I to był też uchylony i rozkaz personalny. Odwołali się od tego i skarga ta kasacyjna została odrzucona przez sąd NSA. W tym wyroku, o którym wspomniałem, 14 luty 2020, sygnatura akt 1 OSK 2345 łamane na 19, w Google'ach jest dostępny.
Czyli wynika z tego, że prawomocny wyrok mówi wprost, że powinien pan zostać przywrócony do służby i o to panu chodzi, tak? A przełożeni uniemożliwiają wypełnienie tego orzeczenia sądu.
I dokładnie tak, tylko że zakład pracy mówi na taki wyrok, że sąd się pomylił.
Sprawa jest tym bardziej bulwersująca, że przecież mijają lata i zmieniają się kolejne rządy. Piotr Krawczyk kieruje swoje pisma do wszelkich możliwych ministerstw i instancji zajmujących się tego typu sprawami. Udaje mu się przetrwać kilku ministrów sprawiedliwości z poprzedniego, jak i tego rządu, ale żaden z nich nie znajduje dla niego czasu.
Złożyłem co najmniej 8 pism, ze 4 osobiście. Pozostałe mailem o spotkanie się z ministrem sprawiedliwości. I z panią pisałem o spotkanie się z panem ministrem Adamem Bodnarem i pisałem o spotkanie się z panią Marią Ejchart.
Którym ministrem sprawiedliwości?
Nigdy nie dostałem na żadne z tych pism żadnej odpowiedzi. Zatroszczyłem się o to, żeby pojechać na drugi koniec Polski, by porozmawiać z panem Zbigniewem Ziobro. Przedstawiłem mu swoją sprawę publicznie, bo to było w Hrubieszowie. Wręczyłem mu wyrok NSA z dnia 14 lutego 2020 roku, o którym wspomniałem, sygnatura wcześniej, prosząc go o to, ażeby doprowadził do umożliwienia odejścia mi na emeryturę oraz przedstawiałem sytuację, jaką tragedię sprawiono moim dzieciom ze strony osób z Ministerstwa Sprawiedliwości. I w tym miejscu włączył się w rozmowę pan minister ówczesny Marcin Romanowski, który zadeklarował się, że on będzie tym łącznikiem pomiędzy mną a panem ministrem i żebym to ja osobiście składał mu wszystkie te dokumenty, nagrania i tak dalej i składał to wszystko tutaj obok na Alei Róż, gdzie on ma to swoją siedzibę. Przyjechałem z żoną, składaliśmy nagrania. Z tych nagrań, które my tam złożyliśmy z żoną, od razu powinny być akty oskarżenia. Do tej pory nie ma z tym nic konkretnego.
Przełożeni sierżanta Krawczyka twierdzą, że nie nadaje się on do służby, bo zbyt długo pozostaje poza murami zakładu pracy. A jednak, kiedy tam wraca, jest traktowany jak pospolity przestępca. Rzeczy, które najdelikatniej można nazwać mobbingiem, a dzieją się za murami tego aresztu, przechodzą ludzkie pojęcie.
Początkiem było to, że jak zostałem zatrudniony do służby więziennej, to z uwagi na to, że posiadam umiejętności, jestem bardzo sprawny fizycznie, robiłem szkolenia, ćwiczenia na sali gimnastycznej dla funkcjonariuszy. I miałem zastąpić osobę, która tym się zajmowała od lat. I w momencie, kiedy ja to wykonywałem, to moje Przekazy kompromitowały osobę wcześniejszą i wywierano na mnie presję, bym tak prowadził zajęcia, by tamte rzeczy, które wcześniej były pokazywane, nie wychodziły na nieużyteczne. Ale ja nie mogłem oszukiwać kolegów ani koleżanek, bo to jest dla ich bezpieczeństwa. Więc z uwagi na to robiłem to dalej w taki sposób rzetelny. Stąd w jednostce zaczęli wszyscy opowiadać między sobą i do mnie, że jednak ta osoba, która była przede mną, nie chciałbym tutaj pokazywać, kto lepszy, bo tu nie o to chodzi, no że jednak wiedzę mam sporo i chcieliby ze mną, prawda, ćwiczyć. Sprawiło to, że zostałem odsunięty i już od tamtej pory stosowano w stosunku do mnie presję, patrzono na mnie już spod byka, wywierano presję na młodszych funkcjonariuszy, żeby traktowali mnie jak zgnite jajo. Kiedy wchodziłem na dyżurkę, nagle głosy milkły. Na tablicy pisali, nie rozmawia z Krawczykiem, tylko służbowo. Kiedy wróciłem ze zwolnienia do służby, miałem wtedy opiekę na chore dziecko, to dowódca, ten, który został awansowany właśnie na dyrektora zakładu karnego, ten, który wymyślił na mnie zarzuty, zażądał, bym otworzył tornister, bo on chciał do niego zajrzeć. Zdziwiłem się, bo to było dla mnie nielogiczne. Nigdy czegoś takiego się nie robiło, nikomu. Jednak, kiedy powiedziałem, proszę bardzo, to pan sobie sam otworzy, panie dowódco, tornister i zajrzy do niego. Ale on tego nie mógł zrobić, bo wie o tym, że jeżeli nie wyrażam na to zgody, to on tego nie może. I w tym momencie przyszedł ten kierownik, który też odpowiada za te różne rzeczy, które mi robiono. Zapytał się, o co chodzi. Wtedy ten dowódca odpowiedział, że nie chce otworzyć tornistra. A on powiedział, że jeżeli nie, to on mi udowodni, że możemy zrobić ci do mnie. Nawet osobisto. Chcesz udowodnić ci to? Widziałem, że nie ma takiego prawa. Nie ma, to nie jest wykonalne, to nie jest możliwe.
Osobistą, czyli inspekcję, przeszukanie?
Rozebranie mnie do naga, bo nie chodzi o koszulę. Wszystko. Głównie zrobieniem dwóch przysiadów.
Tak jak przestępców na lotnisku, kryminalistów się sprawdza na przykład.
Tak byłem rozebrany do naga, wbrew mojej woli.
I panu to faktycznie zrobili.
Tak,
Udowodnił to.
bo ja mam taką właśnie argumentację na to, że ja to wszystko nagrałem. I ta kontrola osobista miała miejsce w kuchni, gdzie funkcjonariusze jedzą posiłki. W pomieszczeniu administracyjnym.
A pan mógł odmówić tej kontroli?
Ja odmówiłem. Podsunięto mi protokół, bym podpisał. Ja napisałem, zanim podpisałem, nie wyrażam zgody na kontrolę ani osobistą, jak i pobieżną. Mimo tego siłą rozebrano mnie i pod pretekstem jakim?
Czy posiadam przy sobie telefon komórkowy? Kiedy?
Siłą, czyli ktoś pana fizycznie rozebrał?
Tak, brał.
Nie pan sam siebie, tylko ktoś pana...
Ja odpuściłem później, chciałem już się sam rozebrać, bo wiedziałem, że będę miał problemy z tym, że nie dopracuję do 15 lat. A że jedynym żywicielem rodziny, prawda, byłem wtedy i jestem, i co więcej, czwórka dzieci na utrzymaniu, to ja musiałem. To ja musiałem być taki pokorny aż na lewą stronę. Że dałem się,
Czyli godził się pan na to upokorzenie pod groźbą zwolnienia pana ze służby.
ja nie godziłem się, tylko odpuściłem tym moim, prawda, sprzeciwianiu się. W momencie, jak mnie rozbierali, dobrze, prawda, i wtedy te przysiady.
Nasza redakcja wysłała pismo do aresztu śledczego w Lublinie, w którym pytaliśmy o przypadki udokumentowanego mobbingu. W odpowiedzi otrzymaliśmy pismo, w którym czytamy: Każdy funkcjonariusz i pracownik w przypadku stwierdzenia nieprawidłowości lub działań niezgodnych z obowiązującymi normami prawnymi ma prawo do dokonania zgłoszenia swojemu przełożonemu lub przewodniczącemu Komisji do Spraw Relacji w Środowisku Służby i Pracy. Skutkiem jest wszczęcie procesu weryfikacji zgłoszenia pod kątem zasadności. Stwierdzenie nieprawidłowości pociąga za sobą dalsze działania proceduralne adekwatne do ich stopnia i skali. Do Komisji do Spraw Relacji w Środowisku Służby i Pracy Aresztu Śledczego w Lublinie nie wpłynął wniosek wystosowany przez pana Piotra Krawczyka. Z kolei na pytanie o przywrócenie sierżanta do służby areszt śledczy odpowiada: W odniesieniu do niewypełniania postanowień Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Lublinie informuję, że wszczęto wobec pana Piotra Krawczyka postępowanie w sprawie ponownego nawiązania stosunku służbowego i aktualnie pozostaje ono w toku.
Opieszałość, żeby nie powiedzieć arogancja przełożonych, tak naprawdę pracodawców sierżanta Krawczyka, a także ignorancja tak wielu instytucji państwa polskiego może zakończyć się tym, że tu będzie wypłacone ogromne odszkodowanie. Odszkodowanie, za które zapłaci Skarb Państwa, ale prawdę mówiąc zapłacimy my, podatnicy. I teraz najważniejsza rzecz. Czy w tej całej sprawie naprawdę warto jest ponosić tak duże koszta, by udowodnić, że młody mundurowy nie ma prawa kwestionować dotychczasowych reguł gry ustalonych przez wyższych rangą przełożonych w danej jednostce, w tym przypadku penitencjarnej? Czy to jest warte rzeczywiście tak wielu lat życia jednego człowieka i pieniędzy nas, Polaków?